Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa moim gościem jest pan profesor Lech Szczegóła, socjolog, Uniwersytet Zielonogórski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, no nie pomylił się pan tydzień temu, gdy tutaj w studio na koniec naszej rozmowy prognozował pan, że wygra Karol Nawrocki. On wtedy powiedział, że może wygrać Trzaskowski. Paradoksalnie tak to właśnie wyglądało w ten wieczór wyborczy, że było blisko zwycięstwa Rafała Trzaskowskiego, ale ostatecznie wygrał Karol Nawrocki. Wtedy rozmawialiśmy o przypuszczeniach, dlaczego tak może się wydarzyć, co na to wskazuje. Jak pan już dzisiaj patrzy na ten realny wynik wyborów, na to jak widzimy te podziały, jeśli chodzi o to, kto jak głosował w grupach zawodowych czy wiekowych, to widzi pan, dlaczego wygrał Karol Nawrocki?
Karol Nawrocki wygrał przez cały zespół błędów po drugiej stronie. Marek Migalski, którego opinię zawsze szanuję, twierdzi, że Trzaskowski był niewybieralny ze względu na swoje dotychczasowe, mocno lewicowe wychylenie, ale ja raczej zgadzam się z profesorem tutaj Antonim Dudkiem, że Trzaskowski mógł tą kampanię poprowadzić lepiej i być już dzisiaj prezydentem elektem.
Bardziej Trzaskowski te wybory przegrał niż Nawrocki wygrał? Pan się podpisze pod takimi słowami?
No, trzeba oddać szacunek sztabowcom Nawrockiego i jemu samemu za pracę, jaką wykonali. Natomiast w zasadzie można by napisać grubą książkę o błędach tej drugiej strony. I pierwszy rozdział to są błędy samego Rafała Trzaskowskiego, drugi rozdział to są błędy sztabu tego kandydata, trzeci rozdział to są błędy Donalda Tuska, czwarty rozdział to są błędy Platformy, która w zasadzie, mówię o terenowych, lokalnych działaczach, w mojej ocenie działacze Platformy w zasadzie przespali tą kampanię, bo można było jeździć po małych miejscowościach naszego województwa choćby, organizować pikniki, eventy w takich miejscach jak Babimost, Nowe Miasteczko. Po co mamy posłów i ważnych samorządowców Platformy, jeżeli nie chciało im się ruszyć pewnej części ciała, a robili to działacze PiSu w terenie.
Ale pan uważa, że te błędy przesądziły o tym zwycięstwie? Mówię o błędach kampanii Rafała Trzaskowskiego, czy o samej Platformie, która tak czy inaczej uczestniczyła w jego kampanii, bo niektórzy twierdzą, że te wybory i tak były nie do wygrania.
Trzaskowski miał pod górę z kilku powodów. Oczywiście w debatach, które mu szkodziły, był przez wszystkich rywali, konkurentów atakowany.
No ale chyba też musiał być na to przygotowany. No, tutaj też nie było w tym chyba nic nadzwyczajnego. No, każdy w wyborach prezydenckich jednak walczy o siebie, o swój elektorat i o swój byt polityczny, bo chyba gdzieś te zarzuty, które teraz też się pojawiają po wyborach wobec koalicjantów, że oni grali na siebie, no chyba też trudno, żeby mieli grać w pierwszej turze wyborów na kogoś innego.
No ale czemu ta gra na siebie polegała na atakowaniu rządu, Platformy i Rafała, który akurat w tym zestawie był twarzą tej ekipy? To było niesmacznie oglądać właśnie w tych debatach zbiorowych, gdzie w zasadzie wszyscy na jednego i Rafał Trzaskowski ewidentnie zestresowany, często gubił się pod tą lawiną zarzutów. A Karol Nawrocki spokojnie nabierał oddechu, mógł przemyśleć, czekając na swoje.
Ale to też kwestia jest właśnie tego, że Nawrocki czuł, że on nie musi, on może, bo mam takie wrażenie, że za dużo mówiło się też o tym, nie wiem czy za dużo, czy właśnie odpowiednio, ale mówiło się o tym, że na pewno nie będzie powtórki z Andrzeja Dudy. Powtarzało się to jak mantrę, no dzisiaj widzimy, że była powtórka z Andrzeja Dudy i myślę, że tych podobieństw do kampanii Komorowskiego, chociaż on walczył wtedy tak naprawdę o swoją drugą turę przecież, no ale wiele podobieństw można było znaleźć między tamtą a tą kampanią.
To była inna kampania niż ta, która przejdzie do historii jako najgorsza. Mówię o Bronisławie Komorowskim, ale trzeba jako drugi element trudności, jakie miał Trzaskowski, to jest to, że i kiedyś Bronisław Komorowski i teraz Rafał już płacili za to, jak Polacy oceniają rząd. Ktoś napisał w sieci, że Rafał Trzaskowski niósł na plecach przez tą kampanię ciężki plecak tych zarzutów, które się uzbierały przez te półtora roku od zwycięskich wyborów. W tym sensie miał pod górę rzeczywiście, ale myślę, że tak jak mówiliśmy przed chwilą, że minimalnie większa mobilizacja, również właśnie w naszym województwie, w terenie, Trzaskowski nie mógł być wszędzie, ale wszędzie są oddziały i politycy Platformy, którzy gorzko pożałują tego wyniku i swojej bierności, bo za rok niektórzy z nich będą się rozstawać ze stanowiskami.
No to porozmawiajmy właśnie na temat tej frekwencji. Wielu wskazywało na to, że frekwencja będzie kluczowa, albo na podobnym poziomie jak w 2023 roku, albo nawet wyższa. Nie było rekordowej frekwencji, bo nie było wielkiej mobilizacji, a wielkiej mobilizacji nie było, bo nie było realizacji obietnic z 2023 roku. No to chyba wydaje się oczywiste.
No, zabrakło tego entuzjazmu z października, wyborów parlamentarnych. Te nastroje rozczarowania, szczególnie wśród młodych, bo to frekwencja, ale wydaje mi się, że te skrajne kategorie tutaj były sceptyczne. O dziwo starszy elektorat przyglądał się i tym razem w dużej części został w domu, nie mogąc się zdecydować. No a młodzieży nie udało się przez te 2 tygodnie, kiedy już było wiadomo, że to głosy młodych będą decydowały o finalnej rozgrywce. Przez te 2 tygodnie Rafał i jego sztab nie potrafili żadnego zaproponować elementu, który by obudził trochę tą młodzież, która dryfowała.
No ale młodzież dryfowała to też nie przez przypadek, bo pamiętam, jak mantrę powtarzało się od 2023 roku, że koalicja, szeroka ta koalicja obecnie rządząca wygrała, mogła rządzić Polską, bo przecież wybory wtedy wygrało PiS, ale mogła rządzić Polską tylko dlatego, że była wysoka frekwencja i mieli wielkie poparcie u najmłodszych, szczególnie u młodych kobiet, ale przez te półtora roku w stosunku ani do młodych, ani przede wszystkim do młodych kobiet, no nie wyszli im naprzeciw. I dzisiaj oni albo zagłosowali na Karola Nawrockiego, bo przecież to on wygrał w tych najmłodszych grupach wiekowych, albo po prostu do wyborów nie poszli.
Mi się zawsze wydaje, że kandydat, który no pełni pewną rolę faworyta, powinien umieć uderzyć się w piersi. Pokora dobrze politykom robi, czyli jakaś autokrytyka właśnie za te...
To za późno padły te przepraszam, bo pamiętam na wiecu w tym w Warszawie tydzień przed wyborami Donald Tusk przepraszał i Włodzimierz Czarzasty. Tylko pytanie, czy oni byli w tych przeprosinach wiarygodni.
No, powinien przepraszać Rafał, a do końca niósł taką maskę uśmiechniętej Polski, zadowolonej, która będzie dalej realizować swoje marzenia, w momencie, kiedy widać, że duża część młodych ludzi nie może tych marzeń realizować w dzisiejszej Polsce. Niezależnie czy rządzi PiS, czy Platforma, W młodym pokoleniu narasta taki frustracja, kontestacja, elementy buntu, a część tych młodych mężczyzn, nawet nie tych najmłodszych, ale przed 40 również, no, dryfuje w stronę takiego agresywnej reakcji.
Frustracja.
I na to podaż się pojawiła w tej stawce.
No to zdaniem pana profesora, jaki był największy błąd rządu? Bo porozmawiajmy, bo ja cały czas mam takie wrażenie, że Rafał Trzaskowski trochę ucierpiał właśnie ze względu na swoje zaplecze polityczne i dlatego tych wyborów nie wygrał. No, to wydaje się dosyć klarowne. I pana zdaniem największy błąd rządu, który sprawił to, że rząd nie ma, mówiąc w cudzysłowie, swojego prezydenta.
Myślę, że zabrakło opowiedzenia Polakom o jakiejś strategii tego rządu na najbliższe 4 lata.
Ale pytanie, czy ludzie chcieli strategii, czy chcieli już realnych, konkretnych działań? Bo o tej strategii oczywiście można mówić, tylko myślę, że niektórzy chcieli po prostu już konkretów. Nie mówię że nawet, że 100 konkretów, ale chociaż jednego.
Zgoda, no tego zawsze ludzie oczekują, ale można było, wiedząc, że tych konkretów nie będzie zbyt szybko, można było jednak konsekwentnie opowiadać Polakom, jakie będą fazy, etapy. Wyraźnie mówić, czekamy na prezydenta.
Może trzeba było do Andrzeja Dudy te projekty składać i wtedy byłoby prościej mówić o tym, że my chcemy, ale no niestety musimy poczekać na prezydenta z naszego obozu. No tego nie było.
Tak, ja to też zauważałem, że nawet wiedząc, że będzie weto, trzeba było demonstrować, co może złego robić prezydent z konkurencji. Więc myślę, że ta koalicja, no, spełniły się obawy, że ona jest po prostu zbyt podzielona wewnętrznie i Donald Tusk dał za dużo swobody koalicjantom albo nie potrafi wymusić na nich, bo jest od nich uzależniony. Więc to wewnętrzne podziały, jakiś brak sztabu takiego w rządzie, centrum koordynującego działania. Bo mam wrażenie, że każdy z ministrów poszedł w swoje.
No nie ma rzecznika rządu, to też każdy wypomina, tak?
Tak, to jest duży błąd. A Donald Tusk ma takie sinusoidalne momenty, kiedy się pojawia z jakąś akcją, jakimś eventem, a potem na 2-3 tygodnie znika i w zasadzie to, co mówił, nie znajduje kontynuacji.
No to przecież wczoraj wypominano Donaldowi Tuskowi, że on na początku maja ogłaszał to, że do końca maja będą gotowe projekty te deregulujące. Cała masa projektów, które miały zmienić, ułatwić życie gospodarcze w Polsce. Mówił, że zrobi to do końca maja, czyli teoretycznie powinien to zrobić przed drugą turą wyborów. To się nie zdarzyło. Każdy mówi brak wiarygodności. No jeśli mówi się A, a nie mówi się B, no to chyba trudno oczekiwać od wyborców, że oni pójdą i zagłosują na coś, co nie do końca spełnia ich oczekiwania.
No tak, Donald Tusk stał się takim czarnym ludem tej kampanii i obecnej sytuacji i trochę sobie na to oczywiście zasłużył. Mi się wydaje, że zrobił błąd, że nie wykreował swojej prawej ręki. Nie wiem, z jakich powodów nie ma w rządzie czy w otoczeniu Donalda Tuska osoby, która mogłaby koordynować i czuwać nad realizacją tego, co Donald mówi, obiecuje. Nie ma silnego człowieka, który by nawet w cieniu czy zakulisowo był faktycznym wicepremierem, który mógłby zapobiec tym spadającym notowaniom rządu. Szef Ogólnopolskiej Grupy Badawczej powiedział, że nigdy kandydat partii, która ma malejące notowania, nie może wygrać wyborów.
Pana zdaniem ten wynik wyborów prezydenckich i to, co na horyzoncie w wyborach parlamentarnych za 2 lata, to co widzimy dzisiaj, bo oczywiście sytuacja może się zmienić, ale to gdzieś pokazuje, że zbliża się polityczny koniec Donalda Tuska?
Ja już nie chcę chyba o Donaldzie Tusku mówić, bo zdarzało mu się jak Feniks wracać. Czasem go to porażki mobilizowały. Natomiast jestem pewny, że z każdym dniem będziemy widzieli, co stracili Polacy w efekcie tego, jak zagłosowali albo nie głosowali przedwczoraj.
Tylko pytanie, czy po raz kolejny gdzieś będzie narracja o tym, że to winni są Polacy, którzy nie zagłosowali, czy jednak winni są ci, którzy spowodowali, że Polacy albo nie zagłosowali na Rafała Trzaskowskiego, albo nie poszli do urn ze względu na to, że nie podobała im się polityka rządu. Bo mam takie wrażenie, że cały czas próbuje się, wczoraj też było to widać w mediach polityków Platformy wypowiedzi, którzy twierdzili, no, że to trochę jest wina właśnie Polaków, a nie nasza. Tak? No nie wiem, czy ta narracja jeszcze kogokolwiek przekonuje.
No zgoda, ale co by nie mówić, to w niedzielę wyborczą decyduje suweren. I on mógł uniknąć tej trzeciej fazy wojny polsko-polskiej, która teraz nadejdzie. Ten chaos właśnie polegający na skumulowanym ataku na Donalda Tuska i rząd uświadomi nam, że Polacy stracili bezpieczeństwo. Bo czekają nas, ja sądzę, no bardzo ciężkie miesiące, gdzie w zasadzie wszystko ugrzęźnie, bo Jarosław Kaczyński poczuł krew i ma szansę no, rozwibrować koalicję.
No ale to czekają nas 2 lata ciężkiej kohabitacji, no to już wiemy.
Nie, nie, to czeka nas za rok, będzie już po wszystkim. Będą wcześniejsze wybory. Ja nie mam złudzeń.
Nie każdy się zgadza z Z takim podejściem, że wybory będą wcześniej. No, wczoraj widzimy też te ruchy, które wykonuje czy Donald Tusk, który wystąpił o wotum zaufania do rządu, do Sejmu, o wotum zaufania dla rządu. Jarosław Kaczyński z kolei mówi to, co mówił kilkanaście lat temu w podobnej sytuacji, czyli mówi o premierze technicznym, o rządzie technicznym. Pana zdaniem na razie to są tylko takie przepychanki, czy faktycznie z tego będzie musiało coś wyjść, bo w ten sposób w tym natłoku różnych politycznych przecież trendów, bo widzimy, że tu jest Prawo i Sprawiedliwość, jest Konfederacja, jest Grzegorz Braun, są tarcia w koalicji, czy w ten sposób nie da się wytrwać do 2027 roku?
No powtórzę, za rok będziemy mieli, najpóźniej za rok, jeżeli nie jeszcze jesienią. Wiadomo, że skoncentrowany atak na Donalda Tuska, osobistego wroga Jarosława Kaczyńskiego, był głównym motywem kampanii PiSu i jej kandydata. Zrobiono przez te kilkanaście miesięcy rządów tej koalicji po tamtej stronie wszystko, żeby uczynić z Donalda Tuska synonim wszelkiego zła. I ja nie sądzę, żeby tu jakakolwiek kohabitacja sensowna mogła zaistnieć, bo Nawrocki świetnie w tą narrację wszedł, a na jego wiecach śpiewano ryża wrona, orła nie pokona, tak?
Ruda Wrona, tak jest.
Więc i to się niosło, więc Jarosław Kaczyński ma cel życiowy zniszczyć Donalda Tuska, bo wie, że to mu już toruje drogę do powrotu do władzy i to się wydarzy szybciej.
Ale to ten powrót nastąpi? Widzi pan powrót PiSu wraz z Konfederacją, z prezydentem Nawrockim, no bo wtedy co? No to wtedy, rozumiem, koalicja się rozpada i co z tego zostaje?
No, koalicja się rozpadnie prawdopodobnie, no więc mamy rząd z premierem Mentzenem i wicepremierem Czarnkiem. Dlaczego nie?
Ale myśli pan, że to do tego tak szybko dojdzie?
Już jesienią.
Bo mówię, no jeszcze raz patrząc na to, że te 2 lata oczywiście mogą być trudne dla rządu, no ale chyba też każdy z nich zdaje sobie sprawę z tego, że no to może oznaczać koniec, czy dla Lewicy Czarzastego, czy dla Szymona Hołowni, czy dla PSL-u. Polityczny koniec oczywiście.
Ale w Polsce już się zdarzało, że politycy, mając taką świadomość, brnęli w stronę, w ślepą uliczkę i to na razie, obserwując jakość koalicjantów i ich obecną kondycję Hołowni, Kosiniaka-Kamysza, liderów Lewicy, to takie samobójstwo się może na naszych oczach dokonać, chociaż sądzę, że Jarosław Kaczyński sprytnie poczeka, żeby się ta koalicja wypaliła, zmęczyła Polaków. Po zimie będą kiepskie nastroje, bo znów dużo zapłacimy za ogrzewanie.
Czarnek będzie zasypywał ten rząd wspaniałymi ustawami rujnującymi budżet, które parlament będzie musiał odrzucać i po zimie będziemy mieli kampanię wyborczą.
Czyli pan profesor dla tego rządu nie widzi już światła w tunelu, a powiedziałbym więcej, nawet tunelu już pan nie widzi.
No wolę być sceptyczny i pesymistyczne prognozy, jak widzimy, się ostatnio łatwiej sprawdzają. Potrzeba politycznego geniusza, ale tu jeden geniusz nie wystarczy. Musiałoby jakieś oświecenie nastąpić w całym zespole liderów tej koalicji.
No ale to na koniec zapytam, może właśnie gdzieś trzeba poszukać zmian, jeśli chodzi o personalia w tej koalicji. Może to dałoby jakiś efekt, przynajmniej w odbiorze społecznym. Może trzeba było właśnie nowego prezydenta tymi ustawami, które się nie zgłaszało przez półtora roku, teraz zasypywać i mówić, że to jednak ten prezydent blokuje, a my mamy nowe podejście, nowe twarze, nowe rozdanie.
Tylko liderzy tak chętnie nie ustępują miejsca nowym twarzom, tym bardziej, że nie za wiele ich widać za plecami tych liderów. Ja wczoraj no tak sobie tworzyłem nowy rząd, że Donald Tusk, żeby odciągnąć uwagę od koalicji, ustępuje. Premierem zostaje Sikorski. No ale reszta układu...
No pozostaje bez zmian, bo jeśli spojrzymy na partie, które tworzą koalicję, to tam raczej też za plecami liderów niewiele widać, więc no tutaj raczej sytuacja jest chyba patowa.
Tak, tak. No. Więc może za wczesna jest ta nasza rozmowa, ale chmury, czarne chmury już <laughs> nad Polskę nadciągają. I
Znaczy czasami na gorąco widać więcej, dlatego pewne trendy i tendencje chyba już są widoczne w polityce. Pytanie tylko, jak to się skończy, więc na koniec zapytam pana profesora, skoro tydzień temu pan miał dobrą prognozę, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, trafił pan, zresztą mówił pan tu od wielu tygodni, że Karol Nawrocki będzie prezydentem, to zapytam o to, ile jeszcze nam zostało tej kadencji parlamentu, zdaniem pana profesora.
no 10-12 miesięcy.
10-12 miesięcy. No i chyba z tą prognozą zostajemy. Może coś się zmieni, może będzie wcześniej, może później. Okaże się jak zwykle w praniu. Bardzo dziękuję. Profesor Lech Szczegóła, socjolog Uniwersytetu Zielonogórskiego, państwa moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
A państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.